Witam Państwa. Co prawda temperatura nam na zewnątrz trochę spadła, ale wakacje nadal trwają, więc my nadal zapowiadamy tygodnik w wakacyjnych klimatach. Zaczynamy tym razem od artykułu, który już samym tytułem intryguje i zachęca do lektury. Tropem starej fotografii. Artykuł jest, tak jak już powiedziałam, wart swojego tytułu. To prawdziwa historia napisana przez życie. Natalia Bogatyriewa z odległego Kirowa w Rosji odwiedziła grób swojego dziadka na siedleckim cmentarzu. Miało to miejsce w ubiegłym tygodniu, ale ta historia tak naprawdę zaczęła się w ubiegłym roku. Wtedy, kiedy opublikowaliśmy na łamach tygodnika starą fotografię przedstawiającą grupę ludzi stojących przy starym zabytkowym grobowcu z piaskowca. Pytaliśmy Państwa, prosiliśmy o odzew, o informacje dotyczące tego miejsca, tych ludzi. I informacja, którą otrzymaliśmy, właśnie nadeszła aż z Rosji. Potem w tą akcję naszą wspólną włączyło się Muzeum Siedleckie Regionalne, a także regionaliści. Efektem właśnie była wizyta pani Natalii Bogatyriewej w Siedlcach. Jak się okazuje, ta historia jest bardzo ciekawa, historia tej rodziny. Jest to rodzina Komaryńców, której losy w 1917 roku rozdzieliła rewolucja. Ta rodzina, jej przodkowie mieli bardzo ciekawą historię, którą potomkowie w tej chwili spisali, liczą na 300 stron i właśnie kończyła się do tej pory na siedleckim wątku. Nam się udało razem wspólnie z tą rodziną dopisać dalszy ciąg tej historii i o tym można przeczytać w artykule. Oprócz tego piszemy, jak zawsze w tygodniku znajdą Państwo wiele ciekawych informacji. Piszemy o uciążliwym lokatorze z bloku przy Słonecznej w Siedlcach, piszemy o śniętych rybach w lipcu, nowym pomyśle na Agencję Rozwoju Miasta Siedlce, hangarze lotniczym z jednostki wojskowej w Mińsku Mazowieckim, który czeka na szczątki Tupolewa rozbitego w Smoleńsku. Zapraszam do lektury.